Widzowie, zrobiliśmy challenge na 78, ale ja was nie podpuszczam, ale nie dacie rady dobić 80. Wtedy już myślę, że może jakiś mały challenge, ale o tym pomyślimy i w następnym odcinku o tym będę gadał. No to widzowie, ja już was zapraszam do materiału. Siema, siema widzowie, w dzisiejszym odcinku z czego? Z mapki Find the Button, czyli ogólnie po polsku znajdź przycisk. Ja was, widzowie, zachęcam zostawicie łapki w górę, subskrypcję, a także obserwację na moim Instagramie, widzowie. A ja już się przedłużam i lecimy do gierki. Twórcy, tutaj widzowie macie twórców. Tu jest co? Tu jest rola angielskie, nie? Zasady polskie, o. Znaczy tam były też zasady. Zasady, znajdź przycisk, Game Mode Adventure. Ej, czekajcie widzowie. Game Mode Adventure. Baw się dobrze, nie oszukuj, oceń mapę pokojowy. No jest widzowie. Dobra. Game Hub. Ło. Dobrze zrobione. Easy. Dobra, poziom łatwy. Poziom łatwy, znajdź przycisk. Może gdzieś tu? Myślę, że może być gdzieś na drzewie. O, tu jest przycisk. Dobra, widzowie, tutaj mamy nether. O, to mi nie robi nic. Myślałem, że będę jechał tu teraz. O! Nie, już widzowie myślałem, że jak dziura. O, ale to... O. Chyba nie o to widzowie chodziło, o nie. Ojej, widzowie, no to nie możemy ginąć. To trzeba zapamiętać. Nie możemy ginąć, lawa nas zabija. Myślałem, widzowie, że mamy taką regenerację, że nam to nic nie zrobi. Myślę, widzowie, że może być tam u góry chociaż. To tam w ogóle da się dostać? Chyba nie. Tutaj właśnie, tutaj to jest paczka na 1.16, znaczy na 1.14.4. I jak w ogóle tutaj przycisk schować? Może gdzieś pod lawą jest?
No widzowie, to jest trudne już. Niby easy, ale ja już nie wiem, co mam tutaj zrobić. Może tam jakoś? No tutaj pewnie gdzieś będzie jakiś przycisk. Słyszę, widzowie, villagera, więc albo to jest inna już mapka, albo tak jakby inny poziom, albo mam znaleźć tego villagera. Ale ta dziura jest tutaj taka podejrzana, widzowie. Tutaj nigdzie nie ma. No i nawet świnie słychać, czyli tam pewnie będzie jakiś poziom z wioską, tu, za tą ścianą jest. Rzeczywiście gdzieś przy tej górce, ale nie wie. Widzowie, to jest łatwy. To jest łatwy. Chyba, że widzowie, chyba, że mam się podpalić. Nie, na dwa chyba nie podskoczę. Że takiego dobrego timingu chyba nie zrobię. Widzowie. Właśnie, to przez tego na shifcie nie mogę klikać. Nie, zapomniałem, widzowie, że nie mogę ginąć. Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, nie zginę. Uff. Ej, widzowie, mam problem normalnie z tą mapą. No tutaj wygląda jakby to było idealne miejsce na guzik. Dobra, widzowie, ja zrobię cięcie i szczerze już odpalę spektatora i po prostu tego będę szukał. No to widzimy się za chwilę. Widzowie, nie znalazłem tego przycisku i myślę, że już mam przygodowy. Aha, czyli mogę niszczyć obrazy, okej. A to widzowie, totalnie nie znalazłem. Latałem już tam z jakieś 5 minut i nie znalazłem totalnie nic. Nawet wyleciałem tak jakby poza mapkę i patrzałem, tam żadnych command bloków nigdzie nie ma. Może jakieś przejście? Tylko widzowie, jeszcze sprawdzę. Ustawienia graficzne, jaskrawa. Dobra, gdzie tu to jest? Jest ogólnie, widzowie, bardzo ciemno. Chyba ogólnie, widzowie, mam labirynt.
Kurczę, widzowie, czekajcie. Game mode. Creative. Ja, widzowie, naprawdę, ale ja to robię tylko i wyłącznie dlatego, żebyście wy cokolwiek widzieli. Dobra, widzę. W sumie to my możemy w ogóle pójść od góry i zobaczyć, jak to wygląda. I tu nigdzie nie można przejść. Tam jest takie miejsce, do którego można podejść tylko od góry. Tam, o, widzowie. I myślę, że to może być tam. Czy to po prostu jest coś poza labiryntem. Nie, no gdzie to może być, widzowie? Szczerze, widzowie, to jest naprawdę trudna mapa. Może gdzieś na podłodze. Albo gdzieś tu? No, widzowie, na górze nie ma. Te, widzowie, widziałem przycisk. To F5, widzowie, mnie uratowało. Totalnie. Tu mamy skrzynkę. Mamy wodę. Widzowie, teraz to ja już... To było łatwe. Teraz to mogę kliknąć. Nie wiem dlaczego mogę klikać na płotek. To, widzowie, jest zastanawiające. O. Widzowie, ja już się teraz wyszkoliłem. No tutaj dużo miejscówek nie może być na tej mapie. Stosunkowo mały pokój. Więc tutaj za bardzo nie można nigdzie ukryć guziku. Chyba no, że to jest bardzo dużo komend użyte, typu, nie wiem, nowe jakieś portale i tym podobne. Tylko po prostu na górze tam nie ma. Co? Gdzie to może być?
Ej, no i... No już zacząłem się chwalić i już nie mogę znaleźć guziku. O, a ja poproszę. Tak, widzowie, niektórzy z was mogą mi powiedzieć, że psuję mapę. Tak, bo ja lubię. Ale przy okazji może gdzieś pod tym jest przycisk. Tak będę tak sobie widzowie wmawiał. O. W sumie widzowie w takim pokoju nawet survival można by było robić. Dobra. O, widzicie widzowie? Dobra, może sobie posprzątam ekwipunek. Tak, widzowie, z każdego pokoju zabiorę sobie jakąś pamiątkę. Ale to nie tak, że nie mam. Że ja, widzowie, nie mam adventure'a, bo mam, bo nawet teraz możecie zauważyć, że nie mogę znaleźć dyni. Bob. Czy naprawdę mam was po prostu wszystkich pozabijać? Już się bałem, że ten. No, wszystkich zaciukałem i co? Że pod stołem. Jak nie, jak tak? To widzowie, niepotrzebnie zaciukałem Halinkę i tym podobne. Smutne w sumie. O. Widzę, no naprawdę to easy, to ono czasami jest naprawdę easy, a czasami jest po prostu takie trudne, że się nie da znaleźć. Dobra, w wagoniku nic nie ma. Ojoj. Dobra, zobaczmy widzowie, co jest tu. Trzeba... No. No. Znaczy, trzeba było patrzeć w te otwory, tak myślałem. Były takie bardzo podejrzane. Ej, no widzowie, ja teraz lecę z tym, naprawdę żadnego poradnika nie oglądałem. Tutaj myślę, że... Co jest, widzowie? Halo? Aha. No to widzowie, wywaliło mi Minecrafta. Widzimy się za chwilę po cięciu. Dobra, widzowie, przed chwilą zrobiłem speedrun mapy, bo niestety mnie cofnęło do trzeciego poziomu, czyli do biblioteki. No wywaliło mi Minecrafta, no nie wiem, co więcej tutaj można rzec. O. O, widzowie, wszystkie łatwe już za nami, teraz będą średnie, takie normalne poziomy. No to wiadomo, w grzybku gdzieś będzie.
Tylko widzowie gdzie? O, no i tutaj jest drabina. Nie wiem, widzowie, dlaczego mi tak ścina Minecrafta. Pod tym grzybem nie ma. Aha, czy po prostu, żebym się głupio wywalił. No to przypał, widzowie, no to przypał. Też trzeba znaleźć dobrego, tego odpowiedniego grzyba. Tu? Nie. Widzowie, gdzie to było? O, nie, już myślałem, że mi gierka zaczęła normalnie działać, a nie zacinać. Tutaj gdzieś nie ma pod tym. Dobra, czy muszę, widzowie, zapamiętać, że to jest tak jakby w rogu. Czy to jest, widzowie, ten problem, że to jest gdzieś tutaj na górze. Na górze jest większy obszar. No tutaj nigdzie nie ma, nie, widzowie? Nie, no nie ma tam. Przepraszam, widzowie, za te lagi, ale ja naprawdę nie wiem, od czego to. Nie. Więc czy tam u góry? Tutaj? Mam płynną gierkę. Mogę sobie chodzić, wszystko robić. A u góry mi ścina. W sumie na tą mapę, no to widzowie mogę zrobić. Już nie będzie mi lagowało. Tutaj nie będzie żadnych rozległych map. Przynajmniej być nie powinno. Tam jakby taki guzik był, to by było tak idealnie. Albo gdzieś tu. Tak tu, o tu. Pierwszy poziom normalnego. Myślałem, że no będzie łatwiej. Chociaż w sumie, widzowie, jak niektóre są dosłownie impossible. Czy nie było guzika gdzieś? Nie. No to, widzowie, kolejne cięcie. Ja tego poszukam. Widzowie, to było kolejne miejsce, w którym nie znalazłem guzika. Więc po prostu przeleciałem. I niestety od razu zobaczyłem, że to jest przycisk.
Co? A czy ja widzę przez przypadek zobaczyłem ten przycisk, więc w sumie to nawet lepiej. Dla mnie, że tam nie jest, bo bym się wtedy czuł źle, że oszukałem. O, to mogę zbierać. To może coś w polu ukryte będzie. Albo mam survival, o nie. To pewnie tak miało być. Game mode. Adventure. Tak, widzowie, nie miałem tego ścinać. Ojoj. Zdarza się. A to mogę to zadeptać. To jest widzowie głupie. No tutaj nie ma jak. To jest takie coś. Tu tak podejrzanie wygląda, nie no. Jest wszystko okej, dobra. Tu jest, tu jest. Tu też jest woda, ale pojedyncza. Tu też jest woda, tu też jest woda. Oficjalnie widzowie myślałem, że to jest ten przycisk. Chyba że jest niepodłączony. Że to totalnie o to chodziło. Jeszcze widzowie tutaj chwilę pobiegamy razem. Dobra, widzowie. Ja tej totalnie nie widzę. Dobra, ale tam nawet command bloków nie ma. Trzeba widzowie pomyśleć. No tutaj mamy niebo, wyjątkowo. Szczerze widzowie, wydaje mi się, że tamten przycisk miał znaczenie. No chyba, że to jest ten po prostu jakiś prank przycisk i gdzieś jest tutaj inny, ale ja go widzę po prostu nie widzę. Więc przejdziemy sobie bardzo szybko do kolejnego. Ja widzowie, ja was przepraszam, że ja tak bardzo oszukuję. Ale po prostu nie mogę znaleźć, a nie chcę za bardzo też przedłużać odcinka. Też widzowie, nie wiem, czy go nie wyślę w paru częściach. O, tutaj było takie idealne. By dać. Parkour możliwy. Znaczy, zanim widzowie pójdę do środka, zawsze widzowie trzeba sprawdzić właśnie takie miejsca. No, ale tam chyba też nie działa. Dobra, tutaj są shulkery, tam była głowa, kolejna dziura. O, oni widzowie, oni już nam robią pranie mózgu.
O! Nie no, widzowie, te teleporty nie działają. Jak to był prankowy przycisk, to ja nie wiem, widzowie, gdzie jest prawidłowy. Ja już powoli irytuję, może to nawet po mnie zauważyć. Ale jak to był fejkowy przycisk, to ja się, widzowie, zdenerwuję. Gdzie tutaj są niby command bloki? Gdzie? Jak dla mnie, widzowie, to był prawidłowy, więc ja już przechodzę do kolejnego, tak, w tą stronę? Tak, w tą stronę. Niestety, widzowie, nie wiem, jak później to leci, bo wiem, że na razie to tak leci w bok. Później nie wiem, czy to skręca, czy to co robi. Następnym razem, widzowie... O! No i tutaj to zadziałało. Krowa. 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 Czy ja naprawdę, widzowie, będę musiał pozabijać wszystkie nie krowy, które nazywają się krowy? A jestem teraz w ogóle, widzowie, w zagrodzie. Taka ciekawostka. Może coś tutaj wśród nich jest ukryte. A one po prostu mają mnie zmylić, żebym nic nie widział. Albo w ogóle szuka mnie tu, gdzie trzeba. O, tam jest taka dziura fajna. Do schowania przycisku. Nie, tutaj jest 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Nie, no to się nie da. Tu jest jeszcze dalej. I to, widzowie, to musi być gdzieś tu. O. No i widzowie, kolejny przycisk, który nie działa. Następnym razem, widzowie... Dobra, powiedzmy, że tu powinienem trafić. Następnym razem, widzowie, obiecuję, sprawdzę pierw mapkę, czy działa. Znaczy, no, w sumie nawet jakbym sprawdził tą mapę, no to bym nie wiedział. Bo na początku wszystko działało. Teraz nie działa. Czyżby parkour po kaktusach? Tak to wygląda. Ale pierw wszystkie inne opcje trzeba rozważyć, bo to jest takie oczywiste. A poza tym, gdzie miałbym się dostać tymi kaktusami? No chyba, że na drzewo. I wtedy z drzewa na ten. No dobra, widzowie, spróbujmy. Ja, widzowie, podskakuję wyżej. O! Chyba, że tu, z tego tu, z tego tu i z tego tu. No dobra, widzowie. Tylko czy ja tutaj, widzowie, doskoczę? Nie wiem, widzowie, czy tam nie trzeba wykorzystać tego, że po prostu kaktus ma ci zadać damage i że macie jeszcze podbić na jedną kratkę wyżej.
Nie wiem, widzowie, ale wiem, że trzeba wypić miksturę noktowizji i wiem, że ten odcinek będzie długi. To widzowie na pewno wiem, więc nie wiem, czy nawet nie zrobię, widzowie, z niego paru części. O widzowie, tu da się doskoczyć. Tutaj żadnych lian nie ma. Gdzie ja miałbym, widzowie, doskoczyć? Bo tutaj jest to. Tam jakby miałbym doskoczyć. No dobra, spróbujmy. Ja jestem na tym. No i tutaj w żaden sposób wejść się nie da. Tutaj tak jakby widzę, musiałbym wejść. Dobra, widzowie, sprawdźmy. Czy w ogóle to jest na górze? Bo jeżeli to jest na górze, to będę kombinował. Jest to na górze. No dobra, widzowie, ja już teraz się tak trochę poddałem. Ale jakby tutaj można było wejść? Jak stąd można? Adventure, no tutaj da się wejść. No dobra, ale... A dobra, widzowie, da się, po prostu ja nie umiałem. Ale przepraszam, widzowie, że cheatowałem. O, a to nawet przycisk nie działa. Ojej. To teraz chyba, widzę, w bok trzeba pójść. Aha. A, dobra, bo ja już poszedłem w bok. To tu. Ło, zapomniałem, że mam nawet taki ładny dym. Skrzynka, coś pod skrzynką, obok skrzynki. Ło. O, widzowie, wszedłem już tam. Wszedłem już normala. Czy naprawdę mam pójść do Impossible miłego dnia? Czekaj. Trudny. Teleportujemy tu. Czy prawda? Nie. Czekajcie, widzowie.
Ciężki. Teleportuje mnie tu. A to jest niemożliwe. Czekajcie, widzowie, ja czegoś nie kumam. No dobra. No impossible jest impossible, bo tam na tłoki są. No tutaj tak jakby jest ten redstone. Trzeba ten redstone przerwać. A widzowie, ja już jestem poirytowany. Znaczy poirytowany. Nie wiem, dlaczego mi się jakieś jo. No. No to widzowie trzeba zrobić tak. Gdzie jest creative? Creative. Trzeba zrobić tak. I wtedy mamy to otwarte, widzowie. Wtedy dajemy adventure. No i klikamy guziola. O, skacząca krowa. No to widzowie, to by było chyba na tyle z tego odcinka lub odcinków. Nie wiem, widzowie, ile jeszcze mi z tego wyszło materiału. Poddajesz się? Wskoczysz? A wskoczę, widzę. Tam był przycisk. O. Oceń mapę. Dzięki za przejście mapy. O, widzowie, czyli przeszłem mapę. O, to jest jeszcze niewidzialny ten. Trader Lama. No to widzowie, ja się z wami żegnam lub kończę serię. Jeszcze nie wiem. No ale ogólnie nara.